W kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jako Podkarpackie Stowarzyszenie dla Aktywnych Rodzin rozpoczęliśmy realizację projektu Podkarpacka Kultura bez Barier. Wraz z naszym partnerem z Oslo, Norsensus Media Forum, stanęliśmy przed nie lada wyzwaniem. Naszym zadaniem było wybranie pięciu podkarpackich gmin, zbadanie potrzeb ich lokalnych społeczności, stworzenie i wdrożenie strategii rozwoju kultury na danym terenie, a także przeprowadzenie pięciu innowacyjnych wydarzeń w gminach. Oznaczało to dla nas ogrom pracy. Tysiące przejechanych kilometrów, setki przeprowadzonych rozmów i opracowanych dokumentów. Efekt był jednak wart tego wysiłku. Dziś z przyjemnością przeprowadzimy Państwa przez każdy etap projektu i pokażemy, jaki potencjał drzemie w funduszach norweskich. Polsko-Norweskim Festiwalem Twórców Kultury zainaugurowaliśmy projekt Podkarpacka Kultura bez Barier. szesnastu twórców z Polski i z Norwegii zagrało na jednej scenie, integrując się przy wspólnym tańcu i śpiewie. Niesamowity klimat tego wydarzenia tylko utwierdził nas w przekonaniu, że ten projekt po prostu musi się udać. Projekt zakładał uczestnictwo pięciu gmin, które będą rozwijać swoje dziedzictwo kulturowe. Spośród stu pięćdziesięciu dziewięciu gmin w całym Podkarpaciu musieliśmy zatem wybrać te, które spełniły wymagania projektowe i były gotowe na to, by wziąć udział w projekcie. Udało się! W gronie pięciu gmin znalazły się gmina Czarna, gmina Kołaczyce, gmina Narol, gmina Niwiska i gmina Świlcza. Każda z tych gmin charakteryzuje się nieodkrytym i bardzo często zapomnianym, lecz bogatym dziedzictwem kulturowym. Kolejne miesiące były czasem intensywnych szkoleń i warsztatów, których efektem było opracowanie strategii działania w obszarze przedsiębiorczości i edukacji kulturalnej. To było łącznie sześć dni intensywnej i twórczej pracy. Szkolenia miały charakter praktyczny, a ich zakres tematyczny skupiał się wokół potrzeb interesariuszy lokalnego dziedzictwa, planowania wydarzeń, treningu kreatywności. W międzyczasie nasz zespół marketingowy odwiedził wszystkie pięć gmin, by udokumentować perełki historyczne i porozmawiać z ludźmi, którzy dbają o dorobek kulturowy swojego regionu i przekazują te tradycje z pokolenia na pokolenie. Gdybyśmy chcieli opowiedzieć Państwu o potencjale wszystkich gmin biorących udział w projekcie, ten film musiałby trwać długo dłużej. Dlatego przez kolejne etapy przeprowadzimy Państwa wraz z jedną z tych gmin, gminą Narol.
Mieszkańcy tej gminy opowiedzieli nam o tym, że chcą, aby na nowo odrodzić warsztat drzeworytniczy sprzed setek lat.
Rozmawiałem z, z panią dyrektor, że też i pisanki będziemy tworzyć, będziemy kamieniarkę też robić. Dużo jest dziedzin, które ja wykonuję i chciałbym jak najwięcej tej młodzieży przekazać. To jest najważniejsze i takie moje motto jest, że ta młodzież musi być bardziej kreatywna i zaszczepiona właśnie tą sztuką ludową.
Gmina położona jest na Roztoczu, niegdyś zamieszkiwana przez wiele kultur i narodów, cieszy się popularnością do dziś. Przyjeżdża tutaj dużo turystów i tradycyjny drzeworyt płazowski może stać się jednym z elementów oferty lokalnej kultury. Ta ludowa technika wykorzystywana jest przy pomocy prostych narzędzi – nożyka, dłuta płaskiego, dłuta w kształcie litery U. W te wszystkie szczegóły wtajemniczył nas pan Józef Lewkowicz, mistrz drzeworytu. Skoro poznaliśmy już dziedzictwo kulturowe gminy, czas zacząć działać. W planach było stworzenie Centrum Drzeworytu Płazowskiego, miejsca, gdzie jak za dawnych lat będą przeplatały się ze sobą kultura polska, ukraińska i żydowska.
Jesteśmy przed budynkiem dawnej szkoły w Płazowie, szkoły podstawowej. Jest to budynek należący do gminy Narol. Chcemy zaopiekować się tym budynkiem, stworzyć kuźnię ludowych praktyk. Chcemy, aby tradycyjne rzemiosło powróciło do Płazowa, a szczególnie zależy nam na drzeworycie płazowskim.
To właśnie tam, w kolejnych miesiącach, sale lekcyjne zamieniały się w sale warsztatowe, multimedialne, wielokulturowe. Jesienią ubiegłego roku wraz z przedstawicielami gmin wybraliśmy się do Oslo. Spektakularne krajobrazy, nieco kapryśna norweska pogoda i solidna dawka kulturowych inspiracji. Tak w największym skrócie możemy opisać ten wyjazd. To były bardzo intensywne trzy dni, w trakcie których Vedat i Abdurrahim, nasi norwescy partnerzy, pokazali nam ciekawe miejsca w Oslo.
Mieliśmy okazję zobaczyć, usłyszeć, poznać tak naprawdę sposób, w jaki Oslo, można powiedzieć, wyprowadza kulturę, wyprowadza sztukę z muzeów na ulicę, do tych przestrzeni, do tych przestrzeni publicznych. Bardzo poważne podejście do, do tych wszystkich rzeczy. Jak, jak coś robią, to robią na poważnie. Jeśli mówią, że, że ta sztuka wychodzi do przestrzeni publicznych, to, to znaczy, że ona wychodzi, że szukają najlepszych artystów, że, że szukają najlepszych miejsc, że, że starają się stworzyć najlepsze warunki, najlepsze, najlepsze finansowanie. Nie jest to zrobienie tylko czegoś, sztuki dla sztuki, tylko, tylko zrobienie czegoś najlepszego.
Ale wróćmy do Polski, a konkretnie do Płazowa. Nadeszła zima, a wraz z nią stara przedwojenna szkoła powoli wracała do czasów swojej świetności. Zniknęły od dawna nieużywane przybory szkolne, pojawiły się narzędzia do drzeworytu, zdjęcia i stroje, które ożywiły wspomnienia. dwudziestego piątego stycznia stara szkoła w Płazowie znów tętniła życiem. Przybyli do niej okoliczni mieszkańcy, młodzież, dzieci, przedstawiciele lokalnych władz i miłośnicy tradycyjnego drzeworytu. Nie zabrakło wspólnego śpiewu, tradycyjnych potraw oraz ciekawych wspomnień sprzed lat. Od tego dnia gmina Narol wzbogaciła się o kolejną atrakcję turystyczną – Centrum Drzeworytu w Płazowie z salą warsztatową, multimedialną i wielokulturową. Przez kolejne dni w centrum odbywały się warsztaty drzeworytnicze, w trakcie których tradycja drzeworytu była przekazywana następnym pokoleniom. Otwarcie Centrum Drzeworytu w Płazowie to tylko jeden z efektów projektu Podkarpacka Kultura bez Barier. Jesteśmy dumni z tego, że każda z gmin biorących udział w projekcie podjęła się tego trudnego wyzwania. Z przyjemnością uczestniczyliśmy w świlczańskiej kolędzie w zgodzie z tradycją, w trakcie której dzięki technologii V R zanurzyliśmy się we wspomnieniach mieszkańców dotyczących tradycyjnego obrzędu wigilijnego. Głównym punktem programu było przedstawienie na żywo w wykonaniu grupy obrzędowej imienia Marii i Józefa Dziedziców. Dzięki mieszkańcom gminy Kołaczyce mogliśmy wziąć udział w uczcie na zamku Golesz. Na moment przenieśliśmy się w czasie do średniowiecza, poznaliśmy groźnego Ścibora. Do dziś odwiedzający zamek Golesz mogą skorzystać ze słuchowiska i interaktywnie zwiedzać historyczne ruiny. Barwne polichromie i zabytkowy dworek Hubki to znak rozpoznawczy gminy Niwiska. Połączenie sztuki teatralnej, muzyki, tańca i wystawy prac inspirowanych polichromiami to doświadczenie, którego się nie zapomina. Mieszkańcy gminy Czarna wprowadzili nas z kolei w świat tradycji rzemiosła tkackiego. Wydarzenie podsumowujące projekt w gminie Czarna dopiero przed nami, ale przewidziane w programie spektakle z udziałem mieszkańców i generatywna animacja to bardzo dobra zapowiedź tego, co nas czeka. Projekt Podkarpacka Kultura bez Barier to bardzo duże przedsięwzięcie realizowane w kilku wymiarach jednocześnie. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie praca i zaangażowanie wielu odważnych i kreatywnych ludzi, władz samorządowych, przedstawicieli gmin, wolontariuszy. Ten projekt to jeden z dowodów na to, że fundusze norweskie z powodzeniem wspierają rozwój współpracy kulturalnej, przedsiębiorczości w sektorze kultury i zarządzania dziedzictwem kulturowym. Tego, że przez kilkanaście ostatnich miesięcy mogliśmy towarzyszyć gminom w odkrywaniu na nowo dziedzictwa kulturowego ich regionu.